Rak płuca jest chorobą, która wymaga szybkiej, trafnej i skoordynowanej diagnostyki. Z tym mamy w Polsce problem. Niestety chorzy czekają zarówno na rozpoczęcie diagnostyki, jak i na zakończenie diagnostyki. Ten proces często podejmowany jest późno i niestety jest długotrwały. Problemem jest również niestety słaba dostępność do dobrej jakości badań obrazowych oraz dobrej jakości diagnostyki endoskopowej, która jest kluczowa, aby postawić rozpoznanie raka płuca. Także podstawowym problemem w Polsce jest zła organizacja procesu diagnostycznego, jego rozkawałkowanie, słaba koordynacja pomiędzy różnymi specjalnościami, które opiekują się chorym na etapie tego procesu.
Jest to nowotwór stanowczo za późno rozpoznawany. Tylko około 20% chorych z rakiem płuca kwalifikuje się do zabiegu operacyjnego. Jest to choroba, która powinna być wcześniej rozpoznana, ponieważ mamy możliwości leczenia i rak płuca staje się już w tej chwili chorobą przewlekłą.
Leczenie pacjentów z chorobami nowotworowymi, w tym również z rakiem płuca, powinno być leczeniem kompleksowym, a więc uczestniczą w nim lekarze różnych specjalności, torakochirurdzy, pulmonolodzy i onkolodzy. W tym zespole terapeutycznym rola pulmonologa jest ważna i niepodważalna. Większość procesu diagnostycznego, czy dużą część procesu diagnostycznego realizują właśnie pulmonolodzy. Pulmonolodzy również w dalszym etapie leczniczym kwalifikują pacjentów do leczenia oraz to leczenie prowadzą. Ale na tym etapie już musimy bardzo ściśle współpracować z kolegami onkologami, radioterapeutami i torakochirurgami.
Polska Koalicja Zdrowe Płuca jako jeden ze swoich priorytetów traktuje wzmocnienie aktualnego systemu opieki nad chorymi na raka płuca. Pulmonolodzy odgrywają kluczową rolę w diagnostyce, kluczową rolę w leczeniu i dążymy do tego, aby ośrodki koordynowanej diagnostyki i koordynowanego leczenia raka płuca, te ośrodki powinny rzeczywiście stać się rzeczywistością, zostać elementem systemu organizacji opieki zdrowotnej nad chorymi na raka płuca w Polsce.
Celem powołania Polskiej Koalicji Zdrowe Płuca jest wsparcie tworzenia strategii pulmonologicznej opartej na najlepszych standardach, doprowadzających do poprawy jakości opieki dla pacjentów z przewlekłymi chorobami płuc. Chcemy nasze działania prowadzić przez działania edukacyjne, komunikacyjne, a także opiniotwórcze, które pomogą polskim pacjentom uzyskać jak najszybszą poprawę opieki.
Życie każdego człowieka zaczyna się oddechem i kończy się oddechem. Bez sprawnie działającego układu oddechowego nie ma długiego i dobrego życia. Naszym celem, celem koalicji jest zapewnienie wszystkim Polakom zdrowych płuc.